Przed nami czwarta kolejka siatkarskiej Biznes Ligi. Najciekawiej zapowiada się starcie lidera i wicelidera ekip Lanster i Alior Banku. Na relację zaprasza Jarek Kowalski, siatkarski portal kropka p l. Zapraszam na halę. Za nami pierwsze spotkanie czwartej kolejki Biznes Ligi. Ze mną jest pan Andrzej Kulesza, zawodnik The A-Team. Dzisiaj udało się wygrać dwa jeden, ale
No mogło być, mogło być trzy zero, ale, ale wyszło dwa jeden, jest dobrze.
właśnie czego zabrakło? Bo po pierwszych dwóch setach wydawało się, że trzeci set pójdzie gładko.
No tak jak jest w, w sporcie. Zabrakło skoncentrowania i, no i później rozluźnienie było, dwa sety były za łatwo wygrane. No i trzeci set skończył się jak się skończył, ale żeśmy ładnie dociągali, bo na początku drugiego, trzeciego seta było no kiepsko, po prostu kiepsko, ale później było fajnie i po dobrze, dobrej grze przegraliśmy dwadzieścia dwa do dwudziestu, ale było fajnie.
Było fajnie, bardzo dobry mecz. Teraz chciałbym zapytać o plany, plany na przyszłość w Biznes Lidze, bo podium jest bardzo blisko. Czy walczycie o zwycięstwo, czy zadowala was to trzecie miejsce?
No trzecie miejsce nigdy nie zadowala, bo trzeba walczyć o zwycięstwo, no i spróbujemy, jak dobrze pójdzie, trochę trzeba się sprężyć, powalczyć i wszystko przed nami. No, nie ma meczy straconych, wszystko się może zdarzyć. Zresztą było to widać na, na trzecim secie, jak, jak to czasami się lubi odwracać sytuację.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia życzę.
Dziękuję.
Zwycięstwem drużyny Amway trzy zero zakończyło się kolejne spotkanie Biznes Ligi. Jak pan ocenia to spotkanie?
No, przede wszystkim chciałem powiedzieć, że bardzo cieszy nas to zwycięstwo. Pierwsze w tych rozgrywkach. Zdecydowane, bo trzy zero. Myślę, że powoli się rozgrywamy i będziemy grać coraz lepiej.
A to dla was bardziej zabawa, czy jednak bardziej rywalizacja, zmagania w Biznes Lidze?
Na początku podchodziliśmy może bardziej tak ze stresem i chcieliśmy za wszelką cenę wszystko wygrać. Teraz myślę, że się dobrze, dobrze bawimy.
A jak pan myśli, które miejsce możecie zająć w tegorocznej edycji?
Nie wiem, nie chciałbym tutaj nic gdybać, ale na pewno włączymy się do walki o trzecie, czwarte miejsce.
Dobrze, dziękuję specjalnie dla siatkarskiego portalu Maciej Suszyło. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję również.
Ze mną jest Jacek Malkiewicz, zawodnik nowego lidera siatkarskiej Biznes Ligi, Alior Banku. Jak wrażenia po meczu?
Wrażenia jak zawsze bardzo dobre. Wygraliśmy dwa sety. W końcówce troszkę nam zabrakło już szczęścia, żeby wygrać trzeci set. Ale do osiemnastu też całkiem nieźle.
No właśnie, chyba wydawało mi się, że przespaliście początek, bo później zerwaliście się do nadrabiania strat. Nie udało się, ale mecz bardzo dobry.
Nie no, udało się, bo były emocje. A czy przespaliśmy? No musieliśmy troszkę odsapnąć no, po pierwszych dwóch wygranych setach.
Ja przyznam szczerze, jeszcze nie widziałem tak dobrego meczu tutaj na Biznes Lidze.
No cóż, no to bardzo się cieszę.
Jak jako nowi liderzy na pewno będziecie chcieli wygrać cały, cały turniej, ale ja mam pytanie, czy trenujecie poza, poza tym, że gracie tutaj, czy trenujecie jeszcze dodatkowo?
Znaczy każdy z nas trenuje indywidualnie, z tego co wiem, koledzy grają w innych e, amatorskich ligach, natomiast część trenuje za biurkiem przy komputerze, no, a część normalnie sobie pogrywa po pracy.
I wychodzi, wychodzi znakomicie, także, także dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Wychodzi nie najgorzej, jak widać.
Dziękuję bardzo.
No i tak musimy to
Jest ze mną Marek Szatan z drużyny Krakvolley. Pewne zwycięstwo trzy zero. Jak pan skomentuje to spotkanie?
Powiem tak, no było dość ciężko na początku. Nie mieliśmy czasu na rozgrzewkę, ale jakoś się to udało. Nie, no tak naprawdę to jak widać, no rekreacyjnie sobie gramy. I, i tak naprawdę troszeczkę nie chcemy tutaj krzywdzić wszystkich. <laughs> Tak, no po prostu no, przychodzimy bezpośrednio po meczu sobie zobaczyć, co się dzieje, no ale Widać, co się dzieje.
No właśnie, ale momentami wydawało mi się, że no moglibyście trochę oszczędzić, panie, po drugiej stronie siatki, zwłaszcza ta zagrywka mocna, no sprawiała dużo problemów po drugiej stronie siatki.
Zgadza się, natomiast no, koledzy nie mogą się pohamować, bo jedziemy prosto z innego meczu, także to był problem. Tam nie mieliśmy dziewczyn, które grały, więc no, trzeba się przestawić, ale nie jest tak łatwo.
A jak, jak e, chcecie wypaść dalej w Biznes Lidze, bo tam mieliście walkover, straciliście punkty, jak to teraz wygląda?
Teraz z tego co wiem będziemy mieć aż zero punktów, więc myślę, że teraz no, mamy, nie wiem, jeszcze trzy mecze. No myślę, że spokojnie musimy zagrać, tak żeby wygrać te trzy mecze, zagrać, nie wiem jak tam dokładnie te play-offy wyglądają. No i chcemy wygrać tą Biznes Ligę. No. Akurat wcześniejsze walkowery tak się potoczyły, no, że mieliśmy nałożone inne terminy meczów i nie mogliśmy przyjechać, no niestety.
Dobrze, w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć. Do zobaczenia.